Czym są omniki? Niegdyś zwykłe roboty pomagające ludziom w życiu codziennym, a dziś są oni, nazwijmy to, osobną rasą, która stara się żyć wśród ludzi. I tak, co do kwestii świadomości, to ta przez wiele lat po kryzysie omnicznym jest wciąż sporą tajemnicą nie tylko dla nas, ale i dla ludzi w tym uniwersum. Także dziś postaram się wam wyjaśnić, w jaki sposób ci w ogóle otrzymali własną świadomość, jak i również mniej więcej ich kulturę. Przy okazji, jeśli podoba wam się content, który robię, czy to newsowy, czy lorowy, to zachęcam was do zostawienia suba na tym kanale, bo naprawdę mocno to motywuje. Ale już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od tego, że same omniki pierwotnie nie były świadome, a były zwykłymi robotami do pomocy ludziom, gdzie owszem posiadały humanoidalną postać, lecz ta służyła im głównie do uczenia się w ramach ich ograniczonego oprogramowania. Jednak tu co ciekawe, to po jakimś czasie roboty te zaczęły faktycznie podejmować własne decyzje, które wykraczały poza możliwości nawet najbardziej zaawansowanych modeli omników. Lecz nie do końca wiadomo dlaczego. Niemniej sama korporacja Omnika postanowiła zabezpieczyć i wbudować ograniczenia do ich systemów, aby uniknąć jakiejkolwiek formy buntu z ich strony. I tak pierwszą, chociaż też nie do końca świadomą omniczką była Aurora, która została stworzona przez zespół badawczy Omnika Corporation pod przewodnictwem doktor Miny Liao. Gdzie co ciekawe, sama Aurora miała być najbardziej zaawansowaną sztuczną inteligencją, jaką kiedykolwiek stworzyli, zdolną do poznawania na poziomie ludzkim i wykraczającą poza to. Jednak czemu wcześniej powiedziałem, że ta nie do końca była pierwszym omnikiem? Cóż, z samego lore jest nam sugerowane, że Aurora nie była pierwszą próbą stworzenia tak zaawansowanej sztucznej inteligencji, a było ich kilka, lecz na ten moment nic o nich nie wiemy. Niemniej o samej Aurorze nagram kiedyś osobny odcinek, a teraz przejdźmy do momentu jej poświęcenia, dzięki któremu ta nadała wszystkim robotom świadomość, czyniąc z nich postacie, jakie znamy dziś, czyli omniki mające wolną wolę i inteligencję. Mało tego, niektóre z nich opisywano nawet jako lepsze od ludzi, ponieważ te były znacznie silniejsze, szybsze i mądrzejsze, co raczej nikogo nie powinno dziwić. Aczkolwiek mimo swoich, nazwijmy to, zdolności, te nadal były podatne na działanie E M P, czy zhakowanie, co widzieliśmy w historii nieraz. Dodatkowo nie możemy zapomnieć o tym, że nawet po poświęceniu Aurory niektóre z nich zostały siłą przejęte przez boski program Anubisa, który nagiął ich do swojej woli. Jednak dobra, skoro jesteśmy wciąż w temacie poświęcenia Aurory, to postarajmy się odpowiedzieć na pytanie, co tak naprawdę ta im dała. Cóż, generalnie mówi się o tym, że niektóre, jak nie wszystkie omniki otrzymały od niej unikalną formę energii zwaną energią omniczną, która co ciekawe ma zarówno właściwości destrukcyjne, jak i regeneracyjne, co możemy zobaczyć na przykładzie kul Zenyatty czy Ramattry. I tak, przechodząc dalej, to omówmy teraz termin omnik, który został znacznie zmieniony na przestrzeni czasu, ponieważ tak jak kiedyś przed kryzysem, termin ten oznaczał synonim wielu typów robotów bardziej humanoidalnych, takich chociażby jak A T trzysta jeden i Z pięćset pięćdziesiąt. Jednak w obecnych czasach termin ten oznacza opis rasy ludzi świadomych, którzy wyłonili się z przebudzenia i których większość to humanoidalne modele. Gdzie co ciekawe, niektórzy ludzie zamiast nazywać ich omnikami, to nazywają ich właśnie przebudzonymi, także jeśli kiedyś w lore spotkacie się z taką odmianą, to możecie wiedzieć, że chodzi o omnika. Lecz oczywiście nie wszyscy ludzie byli do nich nastawieni pozytywnie, nazywając ich równie dobrze puszkami lub robotami wojennymi, gdzie ten ostatni termin był używany wyłącznie w odniesieniu do omników specjalnie zaprojektowanych do wojny podczas kryzysu omnicznego. Jednak to nie koniec, ponieważ z samej fabuły znamy również termin bot wojenny, który odnosi się już do innego typu omnika, dokładniej tych niehumanoidalnych. Czyli prawdopodobnie można by tak nazwać roboty typu Guinshi, gdyż te no nie przypominają ludzi ani trochę. No ale dobra, skoro już omówiliśmy sobie, jakie zdanie mają ludzie, to mówmy sobie teraz perspektywy omników, którzy chociażby w takim klasztorze Shambali uważają, że posiadają duszę. Bo jakby na to nie patrzeć, ci owszem mogą wymieniać swoje części na nowe lub zostać naprawione, jeśli oczywiście zostaną uszkodzeni, lecz mimo wszystko podstawa humanoidalna postaci omnika nie może zostać zastąpiona, przez co tym bardziej strata jednego z nich jest bardzo odczuwalna i bolesna dla każdego z ich rasy. Dlatego też oni sami, jeśli tylko mają taką możliwość, to odprawiają swoim najbliższym pogrzeb, podczas którego ci przyczepiają części metalu zmarłego na ciało, oddając mu w ten sposób cześć. I tak, jak dobrze wiemy, to sami omnicy wielokrotnie próbowali nawiązać kontakt z ludźmi, co możemy zobaczyć na przykład w ich sposobie ubierania się czy kolekcjonowaniu jakichś przedmiotów, co miało na celu zbliżyć ich do siebie, lecz niestety bez skutku.
Jednak oczywiście ich próby nie kończyły się tylko na tym, gdyż ci wielokrotnie próbowali im wytłumaczyć, że nie stanowią już dla nich żadnego zagrożenia i że wszystko, na czym im zależy, to aby sami omnicy mogli żyć z ludźmi w pokoju. Co możemy zaobserwować chociażby w przypadku takiego Mondaty, Ramatry czy Zenyatty, lecz jak dobrze wiemy, wszystkie te próby były nieskuteczne. Aczkolwiek co do Zenyatty, to chyba temu póki co wyszło to najlepiej. Dodatkowo w ramach ciekawostki powiem wam, że pomimo istnienia czegoś takiego jak omniczna muzyka, to nie wszyscy z nich popierają tego typu rozrywkę, gdyż ich zdaniem jest to sprzeczne z ich kulturą, dlatego też ci kategorycznie zabraniają słuchać jakiejkolwiek muzyki, a nawet rozmawiać z ludźmi, którzy chcą im pomóc. Lecz czym jest to spowodowane? Cóż, najwyraźniej ci zwyczajnie się obawiają, że sama ich kultura zostanie kiedyś utracona, a co za tym idzie, ci stracą to, co czyni ich omnikami. I tak generalnie w tym miejscu można by jeszcze wspomnieć o ich osobnym języku, tak zwanym Omnic Kodzie, który jak możecie się domyślić jest stosowany głównie przez nich samych, co jest spowodowane tym, że nie da się go bezpośrednio przetłumaczyć na język angielski, a to, co jeszcze bardziej go utrudnia, to fakt, że jest on animowany specjalnie po to, aby właśnie ludzie nie mogli go odczytać. Aczkolwiek w samym lore znamy postać, która mniej więcej się go nauczyła, a mowa tu o Efi, która potrafi przeczytać kilka słów Omnic Kodu po trzyletniej nauce tego języka. Jednak co do samego Omnic Kodu, to problem jest z nim taki, że obecnie nie wiemy, czy jest on dalej kanoniczny, gdyż o nim samym dowiedzieliśmy się bezpośrednio od Michaela Chu na jego Xie, gdzie poinformował nas o takim czymś, lecz po tym jak odszedł on od Blizzarda, nie wiemy, czy jego słowa sprzed kilku lat dalej traktować jako pewnik, mimo tego, że sama wzmianka o tym języku pojawiła się w książce Bohater Numbani. Także generalnie według mnie język ten jest dalej kanoniczny, a przynajmniej do momentu, aż Blizzard tego nie wyjaśni. Nie powiem, miałem dość spory problem z nakręceniem tego materiału, gdyż miałem na niego trzy różne pomysły, z czego chciałem omówić na pewno samą świadomość omników, kulturę i chociażby tym właśnie czym są, i nie do końca wiedziałem, jaki tytuł w końcu nadać, także macie to, co zrobiłem i nie wiem, po co to podpiąć, więc podpiąłem to pod czym jest. Tak więc mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe i że odcinek ten był w miarę zrozumiały, jeżeli chodzi o przekaz. Jednakże co do samych omników, to myślę, że będziemy jeszcze nie raz wracać do tego tematu na kanale, gdyż mamy jeszcze do omówienia kwestie takie jak osobne rodzaje tej rasy, takie na przykład jak właśnie Guinshi, czy chociażby te z Australii, które wydają się być kompletnie inną odmianą omnika. Do tego jeszcze dochodzi kwestia ich świadomości, w sensie czy naprawdę te mają duszę, jak i również odcinek kim one są, bo myślę, że taki materiał też się kiedyś musi pojawić. Także jeśli nie chcecie Przegapić następnych odcinków, to zachęcam was do subskrypcji tego kanału i przepraszam jeszcze raz za tak chaotyczny film. No ale dobra, już kończąc, to dziękuję wam pięknie za oglądanie tego odcinka, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.